Siemanko ludziska, witajcie serdecznie w The Forest, witam was ponownie, Fatal Drwal, witam was w moim lesie, a to, to moja mała, mała baza, którą sobie zbudowałem. Ja trochę też budowałem na live'ie, e, który był tam niedawno. E, mm, mała widownia była, no ale cóż, e, na live'ie było fajnie, przyjemnie, przytulnie, tak kameralnie. I sobie zbudowałem taką oto mini bazę. Jeszcze nagrałem na starym sprzęcie, więc wiadomo, wiadomo, nie będę tutaj wam gadał. E, pułapka, tutaj miałem ścianę, zresztą ścianę wcześniej miałem zrobioną z takich zwykłych desek i po uderzeniu siekierą ta ścianka się po prostu rozwaliła. No i musiałem zbudować coś innego, bo już nie dało się tego drewna odzyskać i nie chciało mi się znowu ścinać drzewa, stawiać tych marnych ścianek, więc postawiłem te. Te się nie psują, więc te są spoko. Taka oto mała kabinka, kabinkę sobie zbudowałem. Tutaj mamy pułapkę. Mm. No bo już nie chciałem budować tych ścian, to sobie zbudowałem pułapkę i zbudowałem takie oto szpice, które po prostu zatrzymują tych y, patafianów. Y, no i to chyba na tyle. No tutaj zbudowałem sobie stoisko na... stoisko. Y, taki trzymacz patyków. Mogę sobie tam odkładać patyki, brać patyki. Tu mam ognisko, które było, które postawiłem sobie wcześniej. Y, tak jakoś... O, nie łapię, dobra, złapało ognisko. Tutaj mamy kolejne ognisko i tu mamy taką pewną rzecz, na której możemy trzymać jedzenie. Ja wam zaraz pokażę. Czy mam, mam coś? Możemy sobie, możemy dać na ognisko lub tutaj. Tu się będzie piekło dłużej, ale jest taki fajny klimat. Oczywiście jest problem, bo to ognisko jest ten pie- to pierwsze ognisko, więc ono szybko gaśnie strasznie i to się zanim upiecze, to w ogóle mogło być to, chociaż to też gaśnie. Yy, dobra, weź to schowaj tą niewidzialną rękę. Znaczy niewidzialną zapalniczkę, Boże, rękę. Yy, tutaj trzymacz kamyczków, yy, kamyki, daj kamienia. Yy, tu jeszcze przed domem zbudowałem dwa totemy. Yy, I tu jestem w trakcie budowania yy, pułapki na tych leszczy. Tu mam jeszcze yy, pułapkę na króliki. Czasami się łapią i mamy... O, właśnie tu biega jeden króliczek. Muszę sobie powyczyszczać to z tego i będę miał listki i patyki. Yy, tu mamy na trzymanie na tych wielkich bali, które sobie czasami tam ścinam i tu odkładam. Tu mamy wielki bonfire, wielkie ognisko, które odstrasza ich. A też, no i po prostu ratuje, bo czasami oni to w to biega, wbiegają i palą się. Więc to jest bardzo ciekawe. No i teraz byśmy mogli zbudować tą jedną pułapkę na te, na tych leszczy, więc potrzebowałbym drzewo. Jakieś takie zdrowiutkie drzewo. To jest, wygląda tak całkiem, całkiem. Oj, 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 oj. No co jest? No, ścinaj, dobrze. Mm. No, tam mam jakieś jeziorko, tam gdzieś dalej jest wioska i chyba widzę ludzi. Nie wiem, czy to są oni, to nie są, czy to są totemy od nich.
Nie wiem, tu się kręcą wokół, łażą cały czas jakieś pojedyncze y, osobniki, które ja oczywiście zabijam. Ale nie tak y, często oczywiście. Czasami to oni mi gdzieś uciekają, albo ich po prostu nie zauważę. Nie wiem, ile tu mi drewna brakowało do tego, żeby to skończyć. Jedno, aha, dobra. No i tu nam się przyda ten log holder do trzymania tego drewna. Tu jakieś patyki, kamyki. Mam full. Mm. No i tak oto pułapka się będzie procedować. Fajnie, że można pułapki resetować. To jest bardzo przydatne. Teraz nie musimy budować od zasrania tych pułapek, tylko po prostu rzucamy. Yy, yy, klikamy po prostu E i pułapka się resetuje. Tak było w przypadku tamtej pułapki, tej z tymi kolcami, tą ściankę, która się tak wystawiała, kiedy się nadepło na tam jakiś patyk. Yy, Myślę, że tutaj yy, z tą pułapką będzie podobnie. No weź to zetnij, co ty człowieku. O, robi się deszcz, więc zaraz będzie... O, jest jeden tutaj ziomek. Tam drugi chodzi po tym. Tu mam jednego zioma. Siema ziomek. No co się boisz? No oni wyglądają okropnie. Dobra, ale oni są bardzo, bardzo, że tak powiem, podatni na śmierć. No kilka strzałów i widzicie, padają i mam z nich głowy i w ogóle, więc oni są, oni chodzą, oni chodzą sami, więc oni są łatwi do pokonania. Ci w grupie oczywiście są trudniejsi. E, no mam, mam pułapkę nadepnę, ale zepsułem pułapkę. Teraz ją naprawię. O, tylko że teraz jest tak zbugowane, że, że stoję na tym. O. No teraz akurat mi się udało naprawić. Tak to musiałbym od środka naprawiać. No weź to, co ty człowieku, kaleka jesteś, czy co? Tu mam rękę. No jest taki kolejny odcinek, taki wiecie, pokazujący wam co i jak w tym patchu. Oczywiście sfiksowali, sfiksowali, poprawili różne rzeczy, yy, dlatego, że na przykład, że yy, jak mam, <laughs> jak nie nagrywam, czyli po prostu gram sobie normalnie, to gram sobie <laughs> nawet na wysokich i mi nie tnie. Więc jest taki update, taki, taka pomoc dla kart A M D, którą aktualnie mam. Oczywiście nie polecam kart A M D, no chyba że te lepsze, nie wiem jak, nie wiem jak w ogóle, bo ja, ja planuję zmienić na Nvidia GeForce, yy, taka bardziej pod gry i pod dla was, żebyście mogli sobie fajniej z płynnością oglądać te materiały. No ale to już mówiłem kilka odcinków wcześniej o tych moich zmianach w tym komputerze, więc yy, znaczy zmianach, no co planuję z, ogólnie z komputerem, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tam zajrzyjcie na poprzednie odcinki z The Forest, tam chyba dwa odcinki wcześniej, czy jeden odcinek, czy w ta- o poprzednim odcinku The Forest mówiłem coś o tym, więc nie będę tu powtarzał się głupi, coś pozbierałem. Yy, no i ogólnie nowości, widzicie, tu mi trochę tnie, bo nagrywanie, wiadomo. Ale już jak nie nagrywam, to na wysokich bardzo ładnie chodzi. Yy, właśnie się dziwię, że na wysokich yy, nie tnie aż tak. W ogóle nie tnie, chodzi płynnie. No, na live'ach to tam różnie bywa, bo to wiecie, O B S, Twitch i te inne różne sprawy, duperele. Dobra, czy złapaliśmy koło jakiegoś królika? Nie złapaliśmy żadnego królika. Tu jakieś króliki biegają, ale nie chcą w ogóle przyjść do mojej... Znaczy do, mo- do mojej pułapki, którą im tutaj zbudowałem. Tu rozpalmy Totem, żeby oni tutaj byli bardziej odstraszeni, chociaż ten, zapaliłem to totemy i jeden przylazł. Ale trudno, trudno. Dobra, mm, o czym ja tam gadałem? O tych zmianach i w ogóle. Co jest? Coś się zablokowałem. Wbiegłem na coś i mnie... Czy to są jakieś drzewka? Dobra, mm, tam ogólnie gdzieś była wioska. Gdzieś ta, za tą, za tą rzeką była wioska, jak dobrze pamiętam. O, jest, jest domek. I my się tam wybierzemy. Nie wiem, czy teraz, czy nie w następnym odcinku. Mm, mógłbym się wybrać teraz. Ale się trochę boję. Wiecie co, nie, nie, odpuścimy sobie. Zbudujemy sobie może jakąś łódź taką. Będziemy sobie pływać po tym jeziorku. Muszę uważać, bo te palanty się gdzieś tu czają za plecami. No, zbudujemy sobie, pójdziemy po te... Yy... Czy tam jakiś ziomek jest? Chyba tak, bo to jest totem znowu od nich. Pójdziemy sobie w następnym odcinku, myślę. I... No weź to zetnij. I tam... O, to można ściąć? To jest jakiś... Jakaś kolba? Hmm. Jakiś dziwny coś. Hmm, dobra. Nie wiem, czy tam ktoś nie kuca. Oj, i chyba nie biegnie do mnie. W sensie wolę stąd wycofać. Tam się wybierzemy po liny. Byłem w jaskini na live po liny, ale niestety padłem. Bo w jaskini jest jednak niebezpiecznie. Gdyż y, zaatakowały mnie dwa osobniki, które mnie zdjęły na kilka strzałów. A ja wolę swoich leków nie marnować, bo już mi zostało ich dosyć mało. O, jakiś ziomek się tam czai, widzicie? Ten chyba z nad rzeki przylazł do nas. No panie Zbyszku, co pan tutaj robi? Pan Zbyszek lubi mnie odwiedzać, strasznie lubi mnie odwiedzać. I to mi się podoba, przynajmniej nie czuję się tu sam. Czekam na kolejny update, update kolejny wyjdzie za jakieś trzy dni. Może dorzucą jakieś nowe rzeczy, nowe budynki, nowe, nowe budynki, nowe rzeczy do skraftowania. A on tam pruje równo Reksio. Pan, Zby, pan Zbynio uciekł. No i czekam na nowy update, w którym pojawi się, myślę, że więcej takich, wiecie, aktualizacji, może pod moją kartę, bo dodali tu kilka opcji, którą po prostu... O Boże, przyszła grupa. Zbyszku, czemu żeś ich na mnie nasłał? Idzie grupa, kurde, wściekłych... Mm, kurczę. Wściekłych roboli. Wściekłych kanibali. O, tutaj się jeszcze, widzicie, fajnie sobie to mięsko wisi, ale się nie piecze, bo... Znaczy, nie wiem, czy to ogólnie tak działa, że musi być ognisko pod tym, czy to się samo po prostu po jakimś czasie... Yy, Piecze, tak o z siebie. Ale wolę dodać tam ognisko, żeby wiecie, był taki fajny efekt. Ta grupa, nie wiem, oni się gdzieś tu czają, ja się wolę nie wychylać, bo oni są strasznie mocni w grupie. Jakby ich, nie wiem, jakby tak dostali takie buffy po prostu. Takie power-upy i są naprawdę silni. I tu zasadziłem jakieś... jakieś rzeczy. Mam jeszcze jakieś ziarna? Nie. Mam w ogóle jakieś, widzicie, można kombinować jakieś różne rzeczy, ale ja nie wiem, jak to się kombinuje. Że sobie tego nie ogarnąłem. Chciałem sobie zrobić łuk, ale potrzebuję te liny. Mam tu pełno tych list, yy, piórek. O, założymy sobie zbroję. Żeby nie być takim, wiecie, takim golutkim. Golutkie rączki. O, upiekło się. I można zjeść. Full energia. Głód już się zmniejsza. Widzicie, już dostajemy energii. Możemy ciąć drzewo, przenosić drzewa. O, słyszę, jak już tam wydzierają. Banda... Mm, banda złego. Banda łysych tutaj kanibali. Co to jest? A, to jest ten lizard. Dodane są w ogóle nowe zwierzęta, ale to już kilka patchy temu było. Ale nie umiem ich znaleźć. Tam jakieś jelonki chyba pododawali czy coś. Ale w następnym odcinku myślę, że wybierzemy się już do tej wioski. I w tej wiosce znajdziemy... Tam na pewno będą liny, więc wybierzemy się do wioski i tam sobie z tej wioski zabierzemy liny, zrobimy sobie łuki i będziemy polować na tych fagasów. Myślę, że może pójdziemy do jakiejś jaskini i, um, i to jakoś będzie wyglądać. Oczywiście może być jeszcze jakiś live, więc zaglądajcie na fanpage'a. Tam będą, tam, ja tam zawsze piszę, jeżeli, kiedy jest live i w, kiedy po prostu czasami robię tak spontanicznie, że wrzucam link z live'a i wbijajcie teraz, akurat sobie gram, bo tak mnie naszło na zrobienie live'a. No tam może nie są jakieś tłumy, ale, ale wiecie, zabawa, że tak powiem, jest, nie? Dobra, zbudowałem pułapkę, więc chciałbym się przespać, najpierw zapisać. Będzie noc pewnie. W nocy jest niebezpiecznie, nie, jeszcze jest dzień, no to jeszcze się przekimamy. Wow, wow, laga dostałem. Przekimajmy się. Okej, robi się już ciemno. Jeszcze sobie zapiszę. To żeby tak kilka razy, ja tak wolę się upewnić lepiej, bo to czasami się nie zapisuje. Raz tak miałem, że mi się nie zapisało i musiałem wszystko od nowa budować. Bo te pałki zaś... Tutaj zaczęła się muzyka, więc oni się gdzieś tu kręcą wokół mojego obozu. Mm, kurczę, nie chciałbym tak być w takim prawdziwym świecie otoczony, wiecie, kanibalami, bo to by było okropne. Ja bym się chyba zaraz posrał ze strachu. Oni by to gówno pewnie zjedli, ale... O, słuchajcie, jak tam się wydzierają. Muszę porobić więcej takich bonfire'ów tam w głąb, w głąb lasu. Lub po prostu takich zwykłych, ja wam zaraz pokażę. Yy, takich fire'ów. Takich, o. Standing fire. Można zbudować bonfire, ale to jest dupne. Mm, mam różne holdery. Nie zbudowałem jeszcze wall with window. Chciałem w ogóle zbudować yy, gazebo. To jest taka dziwna rzecz. To jest taki chyba domek czy co? Ale to strasznie dużo drewna zajmuje. Ja chciałem... Mm, Gdzie tu mamy ogródek, tu mamy to do pieczenia mięsa. Do trzymania raczej mięsa. Ale też się piecze, jak widać. Small cabin to sobie to zbudowałem. Yy, tak dla osłony. Kurczę, no gdzieś tu jeszcze coś było, co chciałem wam pokazać. Tego nie będziemy budować, to będzie, to może zająć dużo czasu. To może być dobre. Czy taka łódka, nie wiadomo, czy się na niej utrzymamy, ale coś chciałem jeszcze wam pokazać. O, są poukrywane tak różnie. Czyli musimy przechodzić tak, o, oj, tu mamy defensive spikes. Bardzo fajne, może dodadzą coś nowego. Tu mamy wooden pant, w ogóle możemy sobie podłogę zrobić, też bardzo fajna sprawa. Stick marker to, nie wiem, sto listków, to jest jakiś chyba obłąd. Ja tu widzę patyk i kamyki, a nie sto listków, sto listków, więc... No to jeszcze muszę dopracować, no ale wiadomo, gra wyjdzie w dwa tysiące piętnastym roku, czekam niemiłosiernie na tą grę. Słuchać muzykę. No coś wam chciałem pokazać, coś z tych domków. O! Domek na drzewie. To jest jakiś alpin, to jest jakiś taki lepszy chyba, pas z balkonem, ej. Ten jest taki z boku prosty, ale chciałem zrobić takie coś, żeby budować domek na drzewie i żeby z tego domku na drzewie można było przejść do innego domku na drzewie. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale spróbujemy takie coś zrobić w najbliższych odcinkach, więc śledźcie The Forest, śledźcie fanpage'a oczywiście. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Czy to mi się tu widziałem, że coś mi się chyba to świeciło. Ale nie, może mi się wydawało. Dobra, zapalmy. To oczywiście pogasło. Widzicie, to się trzyma. To ognisko. A już nie mogę tego ogniska zamienić na inne, szkoda. Może będzie w pełnej wersji, że będzie można zniszczyć jakieś, jakąś rzecz i postawić nową. Bo oczywiście można zrobić coś takiego, że to akurat można zrobić na przykład, że yy, stawiasz, no weź to postaw, stawiasz i o, nie chcę tego, no to klikasz C i ci się to usuwa i to jest bardzo fajne. Tylko że tu nie pomyślałem, z tym mogę postawić takie ognisko, bo to się dłużej trzyma niż to takie badziewne. Dobra, czy mam jakieś jeszcze tutaj? Mam, to sobie tu jeszcze będę piekł. Yy, a można można dwóch? No, położyłem drugiego, ale oni są jakby jed-, dwóch w jednym, więc też ciekawie, więc to jeszcze będzie to pewnie dopracowane. Yy, więc ja się z wami żegnam, myślę, że wam się taki odcinek spodobał, trochę tu informacji było wiadomo, zbudowaliśmy sobie jedną rzecz, tak trochę lipa, biedno na odcinek, no ale cóż. No myślę, że wam się taki odcinek spodoba, może coś tam jeszcze przyszykuję dla was, jakiś inny horror, yy, typu, nie wiem, pięć nocy z Freddym, Five Nights with Freddy, coś takiego. Yy, chciałem dla was, no to już mówiłem, chciałem dla was nagrać yy, horror, ale niestety nie wyszło.
Mówiłem to wam, czy nie mówiłem? Nie wiem, czy wam mówiłem. No to może powtórzę jeszcze raz, że po prostu chciałem nagrać was horror, ale niestety mm, nie dało ze względu na to, że ta gra wymaga DirectXa jedenaście. Chociaż gra jest z kwietnia. No ale wymaga DirectXa jedenaście, moja karta niestety nie obsługuje, ale to już tam nie będę was zanudzał tym, czego moja karta, co moja karta ma, czego nie ma, więc jest po prostu stara i mam nadzieję, że jak, jak w najbliższym czasie uda mi się wymienić cały sprzęt na lepszy, nowszy yy, odnośnie generacji i w ogóle tam się jakiś ziomek czai. No, no tu banda łysych, on w ogóle jest, oni się biją czasami między sobą. To jest też ciekawe. Dobra, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Znowu to muszę rozpalić. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku The Forest i innych odcinków. Trzymajcie się i cześć.